Widziałem jego buty. Były zupełnie
Nie drugie. No, ale fajne puzzle. Bo mi się chce, bo jakby przegrałem, więc pierdy. <laughs> Teraz gram w pierdy. Jakby co. Jest taka gra pierdy. Nie wiem czemu, ludzie. Piszcie w komentarzach to, co myślicie o tej grze. O, jakiś klok. No to akceptuj wszystkie. <laughs> Adam Quertik. <laughs> Adam Quertik. Ja mam tylko trzy poziomy. Tem, best friend. Best friends. Best friend. Daj, już nie mogę. O! I możemy, no właśnie, zabijać ludzi. Nie umiem w tą grę grać. Grać? Co? Nie wiem, co mówię, ale okej. <laughs> Udajemy, że mówię to, co potrzeba. Do życia, bo nie żyję już od 25. Nieważne. Tak serio to żyję. Jakiś medyk. Jakiś. Co to jest? Ja tego nie wpisywałem. Jakiś med mi się samo. Czekaj, to ja mu odpiszę.
Co to jest? Czemu on ma trzy oczy? Dobra. Idę. O, a ten już nie ma. A to jest dokładnie ten sam. Dziwne, co nie? Jakieś unity mi się pokazały. Minecraft Education. Przecież ja już mam prawdziwego. O właśnie, zagrajmy sobie. Mogę tutaj sobie wybrać Messengera, ale <laughs> ja gram w Minecrafta, a nie jakieś Messengery, dededy. Mogę tylko komendą przywoływać te command bloki. I debug sticky są lepsze, co nie? Dla mnie są. Nawet jeśli powiecie, że nie są. Jakąś kolejkę górską. Nie chce mi się. O! Już jest trochę zielone. O, jest. Tak, to jest zmieniający się blok. A ty? O, zapomniałem wam pokazać naj, naj, naj straszniejszą rzecz. Otwórz kolory. O, widzicie go? On jest taki biały. A nie taki czarny jak zwykle, co nie? Zobaczmy, jak Enderpearl wygląda. Ale tu wszystko strasznie wygląda. Co to jest za czarno? To jest diament? Okej. Pewnie wy to widzicie inaczej, co nie? Chyba, nie wiem. Jak ja wyglądam? Tak ja wyglądam, łocie panie, patrzcie na róg. A ja chcę założyć dynię na siebie. To ja muszę to, potem to, potem to. Nie da się. Czekaj, ja tu nic nie widzę. Ja muszę wyłączyć tą funkcję.
Już lepiej. A ty to stąd zmykaj. No zmykaj. Jak tak jesteś, okej. Zmykam. Pewnie zgadujecie, czemu to jest bedrocka. <laughs> Ja wiem czemu. Czekaj. Dlatego, bo mam to w eku, więc tak użyłem. Mogę. Przecież. O, patrzcie, mój one block. Kopię sobie. Nie pytajcie, co to jest one block. To jest taki blok, że się spada na sam dół. I potem się robi kolejny tam blok. O, nawet liście tam mogły się pojawić. Nie wiedziałem, że liście nawet mogą. No. Ostry. Dzięks. I spadaj stąd, nawet jeśli. Dobra, spadam. Nie masz. No. Jak ktoś to ogląda te 8 minut, to dziękuję. Dokładnie 8 minut, to nie widzicie na tym pasku. No. Kuraku, proszę tu nic nie robić. Ja tylko schodzę na sam dół. Albo to nie ma i dołu. Czekaj, zobaczę. Nie ma dołu. Nie ma bloków. Nie dostaję obrażeń nawet na survivalu. To jak to się dzieje? Niby. Aha. Wiecie, że pod tym blokiem ma być bedrock? Serio? Że tak się kopie na survivalu i że się nigdy nie spadnie. Bo to jest bedrock tutaj. O, pokaż, co tam jest. No tylko słodkie jagody. Po co? O, trzy.
Tak. Aj, cię kręcę, już jest 9 minut tego. Ej, to jest nudne, co nie? Taki Minecraft. Dobra, chciałem zobaczyć, czy dalej się nagrywa. Dobra, i teraz wchodzimy w ChatGPT, już jest 10. minuta. No. Czekaj. Stwórz mi obraz dowolnego. A do wolnego Brainrot. B R I N E R O T. R. Oby dobrze zrozumiał, bo to też jest zgniły mózg po polsku. Nazwa. Na, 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 na. No. No. No, wkurza mi się na ChatGPT. Bo on nie tworzy tego, co mówiłem. No i już tworzy. Co to jest?
U. Taki. To ja zmienię sobie język. O, na taki. Dam, dara, dam, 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 dara, dam. Super, jeśli dalej oglądacie, jak ja... O! Tworzy, tworzy. Blin. Możesz mówić po polsku. No i nie może. Sam. I O U S P I S K Poli. Polish. Can you speak Polish? Tak, mogę mówić po polsku. A przetłumaczysz to, co napisałeś na polsku? Ok! Super, śmiałam się teraz. Nie da się przegrać w to. <laughs> Więc przegrałem sam sobie. Przegrałem sam sobie. Słyszałaś? Lub słyszałaś? <laughs> Ja lubię się tak śmiać śmiesznie. To 16 minuta. Ocie panie. A. Serio muszę czekać na Brawl Starsa. To idziemy? Na sand... Nie. <laughs> Na sand nie. Dobra, ja chcę jeszcze w to zagrać, bo to jest fajna gra, co nie? Ludzie. Ska. Ludziska. Brainrot tip tap. Tap tap. Tip tap, tak. Dobrze. Tip tap challenge! Brainrot tip tap challenge! No ładuj się. Okej. To jest łatwe. Czekaj, co ty robisz? Czy ty zabijesz owieczki biedne? Nie. Puka. To jeszcze raz. Pana to. To jest najłatwiejsze na świecie. To ja wam pokażę jeszcze łatwiejsze. Tylko muszę tego poszukać. O, tutaj. Tung, tung. Nie, nie. Tung, tung. Ta. Tu trzeba mówić na... Tak. Porqualilo, porqualo! Po co ja to mówiłem, te porqualilo?